O, szóstego grudnia lecimy na Orange Video Fest, co nie?
No, a wyczyściłeś mi marynarkę?
Wyczyściłem.
A spodnie?
Też wyczyściłem.
A buty?
Ale buty nie mają kieszeni. Sie!
Manko!
I tak, jak słyszeliście, możecie nas spotkać już szóstego grudnia na Orange Video Fest. Link do wydarzenia oczywiście macie w opisie.
Chcecie kupić tańsze bilety, to kupcie z tego linka.
Tak, oczywiście jeśli chcecie wejść bez kolejki i nie chcecie kupować na miejscu, to będziecie, będziecie mogli zakupić właśnie z tego linku, co tata powiedział, bilety. Wtedy tylko pokazujecie i dzida od razu na, do nas, do Adama i taty. Gdzieś tam będziemy się na pewno kręcić. Ale to nie będziemy tylko my! Będzie...
Właśnie, kogo tam nie będzie?
No właśnie, będzie ponad...
Wszyscy będą. <laughs> Zapraszamy!
Zapraszamy!
Szamy!
Oczywiście tak, dołączajcie właśnie, to jest najważniejsze, że musicie kliknąć w link do wydarzenia, w opisie jest. Klikacie i klikacie dołącz, żebym wiedział, ile was, czyli moich widzów, jak i również taty.
Ile markerów przygotować, żeby nam się nie wypisały na autografie?
<laughs> Ile, ile was tam spotkamy, więc musicie dołączać do wydarzenia. I tyle! Do zobaczenia!
Czenia!
Pa, pa!